To wydarzenie z pewnością wzbudziło ogromne emocje wśród fanów i mediów. Na początku listopada, kiedy to Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski złożyli sobie przysięgę małżeńską, świat celebrytów znowu się poruszył. Ceremonia odbyła się 25 października i nie mogła umknąć uwadze miłośników polskiego showbiznesu. Katarzyna, znana z wielu ról filmowych i telewizyjnych, podzieliła się z fanami pierwszymi obrazkami z tego wyjątkowego dnia. Wśród zdjęć znalazły się nie tylko klasyczne kadry z ceremonii, ale także niezwykle osobiste chwile, które miały miejsce tuż przed przysięgą. Na opublikowanym nagraniu widać ich wzruszające pierwsze spotkanie, które miało miejsce w dniu ślubu. Maciej z uwielbieniem i szczerym uczuciem mówi do Katarzyny: „Kochanie, wyglądasz obłędnie. Jesteś aniołem.” Takie momenty pokazują, jak bardzo para się kocha, a ich szczere emocje zdecydowanie trafiają do serc widzów. Aktorka w odpowiedzi na komplement z trudem powstrzymywała łzy wzruszenia. Widać było, że ten dzień jest dla niej niezwykle ważny i pełen radości. W czasie, gdy świat celebrytów przyglądał się tej pięknej chwili, Cichopek postanowiła na bieżąco aktualizować swoje media społecznościowe, dzieląc się radością oraz szczęściem, które towarzyszyło jej w tym wyjątkowym dniu. Nie ma wątpliwości, że ślub Cichopek i Kurzajewskiego jest jednym z najważniejszych wydarzeń ostatnich miesięcy w polskim showbiznesie. Fani nie mogą się doczekać kolejnych szczegółów dotyczących tego wydarzenia, a ich media społecznościowe zalewane są gratulacjami oraz wyrazami wsparcia dla nowożeńców. Jak potoczą się dalsze losy tej pary? Czas pokaże, ale jedno jest pewne, ten dzień na zawsze zostanie w ich pamięci jako początek nowego rozdziału życia.